Marta Linkiewicz ogłosiła sprzedaż NFT ze swoim wizerunkiem i za Do zakupu sztabką złota. Mandzio skomentował zachowanie Konopskiego i wyraźnie stwierdził, że Konop skłamał. Nitro i Natsu wypuścili wspólny. Jezu, Boże, znowu ja matko, kurwa, dajcie spokój ze mną. kawałek zawierający sporo nawiązań do afer, o czym na YouTube pojawiła się nuta byłego chłopaka Natsu. Julia Kostera Jezu, wyjaśniła skąd to pojawiają to się u niej wahania nastrojów, a podczas konferencji Prime MMA kamerzysta rzucił szklanką i trafił dziewczynę siedzącą na widowni. Witam Was w nowym odcinku przeglądu najciekawszych newsów i lecimy z pierwszym tematem. Marta Linkiewicz postanowiła dołączyć do Złotego Pociągu i poinformowała o sprzedaży swojego NFT. Jakoś dwa tygodnie temu wrzuciła pierwszą zajawkową fotkę, na której był napis hashtag Linkidolls i który to w zasadzie... Ale o co chodzi? nic nie wyjaśniał, po czym ostatnio dodała kolejną, która rozwiała wątpliwości i w jasny sposób informuje, że chodzi o NFT. Linkidolls to moja kolekcja 10 tysięcy indywidualnych, niepowtarzalnych tokenów NFT. Każda z nich została wygenerowana przy użyciu tajemniczego algorytmu... Dzięki to chujowy ten algorytm, że to takie brzydkie. temu wszystkie Tokeny są wyjątkowe na swój sposób. Dla posiadaczy wyjątkowo są profity i konkursy, gdzie główną nagrodą jest kilogramowa sztabka złota. I żeby było jasne, ja wiem, że tu nie chodzi o samobrazek, a o należenie do jakże litarnego klubu, ale mimo wszystko fajnie, gdyby była to grafika, w którą ktoś włożył pracę. Wracając do profitów. Przy kolejnych progach sprzedaży NFT posiadacze mają otrzymać m.in. wejście na dużą imprezę, ekskluzywny wyjazd wakacyjny do egzotycznych krajów, oczywiście z Martą Linkiewicz. Natomiast tym, co najbardziej rozbudza wyobraźnię, jest losowanie 1 sztapki sztabki złota, ale to dopiero przy wyprzedaniu wszystkich. 10 tysięcy NFT. Także jak widać moda na NFT dopiero się rozkręca, co doskonale widać po zaangażowaniu znanych ludzi w promocję. Jeśli zastanawiacie się o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi, albo po prostu nie ogarniacie tematu NFT, to polecam Wam Dominika Bosa, który w naprawdę zrozumiały sposób Siema, wytłumaczył pozdrawiam. całe zagadnienie. Apropolinkiewicz, małom polim masyjnych wciskają, ludzie ma witane skamy, bo owszem NFT może być sensowne. Muzyka i niezależność artystów, ale dlaczego ludzie nie dostają po ze skamowanie na miliony? Bo wszyscy kurwa na tym skamują. To są popatrzcie. Wytłumaczę wam to najprościej na świecie. Pierwszym takim skamem. Wszystko nazwę skamem, wszystko nazwę skamem, ale to nie oznacza, że to musi mieć mechanikę skamu, tylko ogólnie tak. Szybkie sposoby na zarobek w internecie jako influencer, jako osoba działająca. Reflinki, kazanie ludziom się rejestrować z reflingów, ruletki cs skrzynki cs zakładanie własnych serwerów Minecraft na SMS-premium, y premium, zakładanie swoich własnych ser serwerów metinowych, teraz NFT, jakieś właśnie inne tego pokroju. Zobaczcie, że to są wszystkie rzeczy, wszystkie te rzeczy mają jeden element e, wspólny. Płacisz bardzo dużo pieniędzy za relatywnie bardzo mało zysku dla Ciebie jako osoby, która gra. I ci się to nie opłaca. To są po prostu takie szybka rzecz do dojenia kasy. I co chwilę jest coś takiego. I tutaj nie określam tego skam, tylko to jest po prostu metoda zarabiania kasy przez influ. I każdy ma jakąś swoją własną moralność i nie, nie mi jest kwestionować kogokolwiek moralność, bo ja również tutaj nie świecę idealnym przykładem, który nigdy nie skorzystał z żadnej z tych metod, żeby sobie właśnie w ten sposób zarobić. Tylko właśnie jest kwestia tego, że trzeba odróżnić, że które metody są na zasadzie, że na przykład widz. Poświęci trochę swojego czasu i poświęci trochę swojej uwagi na to, że i dzięki ty temu zarobisz. A gdzie na przykład widz poświęci setki czy tysiące dolarów, na to, żebyś ty sobie zarobił, bo to drugie jest dużo, dużo gorsze. Jakoś tak wychodzi, że co odcinek wspominam o Konopskim, ale ciężko pominąć jego temat, bo gdy jedna drama wygasa, to pojawiają się nowe kontrowersje wokół jego osoby. I tak jak afera z Leksiem wytworzyła konflikt Konopa z Wardęgą, tak skutkiem ubocznym tego sporu jest konflikt Konopa z Mandziem. Chodzi o aferę z Terjoksem, którą Konopski poruszył publicznie w jednym z filmów i popełnił błąd, ujawniając niki głos jednej z dziewczyn. No i generalnie... No... O, uzupełniam wam od razu. Już skontaktowałem odpowiednie osoby z odpowiednimi ludźmi w tym temacie. Ja się tu nie zajmuję, ale ktoś się tym zajmie. Podejście takie na zasadzie, że po, po prawie całym dniu batalii, konop ściągnął film gdzie wysłał trzy maile do YouTube'a, dwa to z YouTube Support. On robił wszystko, żeby tylko nie ściągnąć tego filmu. Robił wszystko, żeby ten film pozostał i żeby to ocenzurować i żeby to poprawić, ale żeby ściągnąć film i żeby stracić wyświetlenia, żeby na chwilę ten film był niepubliczny, żeby go zreaploadować zre czy cokolwiek, nie było absolutnie żadnej mowy. Oczywiście Konop postanowił odnieść się do zarzutów, stwierdził, że w sumie to nie jego wina, tylko YouTube'a, który miał problemy z edytorem filmów. Zaznaczył również, że informował dziewczynę na bieżąco i że zgodnie z jej wiadomością na Discordzie zgodziła się na takie kroki. I w teorii zamyka to sprawę, ale jednak nie, bo Mandio rzucił inne światło na zachowanie konopa i wytknął mu kłamstwo. Gdyby ci zależało na zdrowiu dziewczyny, to tak powtórzę: jeszcze gadałem właśnie z tą dziewczyną ostatnio, bo kontaktowałem ją z lepszą osobą aniżeli ja do zajęcia się tym tematem, bo tej osobie zależy właśnie na rozwiązywaniu teraz takich sytuacji. I mówiła, że niesamowicie wkurwiona była, jak to zobaczyła. No, to by ściągnął film od razu, a nie łaskawie po jednym dniu. Zatem, no jak dla mnie chujowa wymówka, jak dla mnie kłamstwo, jak dla mnie washing tutaj, zatem minus, minus tutaj, minus, beznadziejna wymówka. Konop miał się czegokolwiek nauczyć i mi obiecałeś, że wyciągniesz wnioski, a tutaj tylko drążysz dalej kłamstwa Bardzo słabo. Manipulowanie, że dziewczyna napisała, że rozumie i że dziękuję. Napisała to po tym, jak, ją, jak była uspokojona z ataku paniki, po tym, że on tego nie chce ściągnąć i po tym, jak dostawała dostawa screeny na temat tego, ile on robi problemów i współpracowała z tobą tylko dlatego, żebyś w ogóle nie ten fryty. bo była aż tak przerażona, że ty tego nie zrobisz. Zatem kolejne kłamstwo, kolejne niedopowiedzenie. Tak więc szykuje się nowy rozdział w dramie Konopa, który popełniając ogromne błędy w nagłośnieniu sprawy z Leksiem, sam na siebie ściągnął kolejne problemy. I nie dość, że ma nowe dramy, to teraz jeszcze czeka nas odświeżenie tej początkowej, bo Bardenga nagrał nowy odcinek Psiakobusa, gdzie porozmawiał z Leksiem. Naprawdę czekam na ten materiał, który mam nadzieję nie przejdzie cenzury agencji i wreszcie usłyszymy swobodne i prawdziwe wypowiedzi Leksia. A z takich ciekawych newsów, to jutro nagrywam Psiakobusa, no i myślę, że już mogę wam powiedzieć z Leksiem. Querc, dziękuję za prime'a. Konob zapowiedział, że zbiorczo odniesie się do wszystkich wątków, które poruszył Wardenga, ale w późniejszym terminie, bo teraz ma dużo na głowie. Osobiście mam nadzieję, że wyjaśni tam również wątek słowa rewo, które wrzucił na blacklistę, bo przynajmniej do tej pory nie widziałem, aby to jakoś skomentował. W każdym razie Konob zdecydowanie ma co wyjaśniać, a kto wie, co do tej pory jeszcze wypłynie. Wspomniałem o tym w poprzednim odcinku i faktycznie. To jest bardzo smutne, ponieważ powód, dlaczego rewo był na blacklistie, jest najprostszy na świecie. Po prostu nie chciał, żeby się, żeby się promował. I tyle. I jak on ma to przekazać? Jak on ma na to odpowiedzieć? Ja uważam, że rewo powinien o tym powtarzać cały czas bez końca, bo jasne, fani, fani Konopa powiedzą coś w stylu, że ten rewo już pierdolić cały czas o tym, kogo to obchodzi, Jezu rzucił i tyle miał prawo, co nie? Nie, to jest chujowe zachowanie, to jest strasznie krzywe chujowe zachowanie, które tylko pokazuje tutaj niesamowity strach Konopa przed jakąkolwiek konkurencją przy, lub przed kimkolwiek, kto robi ten sam content. Ja uważam, że to powinno być cały czas wypominane. Tak samo jak na przykład wypominane powinno być bycie nie pójście na komendę w sprawie pedofilskiej przez niektórych tutaj fanatyków chodzenia na komendy, ale online. Niektóre rzeczy powinny po prostu być cały czas wypominane w mordę. 14 lutego w Walentynki ukazał się wspólny kawałek Nitro i Natsu. Wiadomo, zasięgowo jest to mocarne połączenie, więc w zasadzie mogliby zrobić cokolwiek, a i tak liczby by się zgadzały. W ciągu 24 godzin utwór przebił milion wyświetleń i tym samym zajmuje pierwsze miejsce na karcie na czasie. Kawałek jednym się podoba, a innym nie, co jest oczywistą oczywistością, ale jednak jest jeden element, który Czy wiele osób doceniło, jest? i zaraz wam powiem o co chodzi. No.

czekam na to. Widziałem wiele razy już, nie? Chyba nie muszę powtarzać. Ba, wiecie, jest jak młody też powiem. boss, chociaż jestem szefową. Te końcówki takie no, na siłę, pierdolone tam i zaakcentowane, żeby pasowały. Ale agresywne. Jeśli chodzi o mój gusto, ze względu na bardzo mocną edycję wokalu, na brzmi dokładnie tak samo jak w poprzednich kawałkach. to słychać, że recytuje i stara się nie zgubić rytmu, a sam beat jest całkiem spoko i wpada w ucho. I to nie brzmi zachęcająco, ale kawałek ten ratuje bardzo ważny, a często pomijany w piosenkach youtuberów element, czyli tekst. Jest sporo nawiązań do dam w tym w konkretnych osób i tak na przykład w zotce nic to jest fragment o Konopie i co warto podkreślić, Sergiusz sam pisał tekst. Nie jestem jak Konop, nie rujnuję życia innym, nie grzeszę głupotom, a w imię nie byłem mi. A, i jest jeszcze nawiązanie do Friza, bo jak zapewne pamiętacie, swego czasu Karol zapowiedział, że wypłaci nit liścia za słowa odnośnie Verso. Było o tym głośno w sieci, bo nic to pokazał nawet screen wiadomości jako ostateczny A. dowód. Korzystając z okazji, Sergiusz nawiązał do gościa z prętem w dupie, co jest follow-upem do filmu Friza z 2017 roku, w którym opowiedział o swojej zaawansowanej skoliozie i wspomnianych prętach w plecach. Zaczynając spokojnie, kilka pompek codziennie wieczorem. Przez operację miałem utrudnione zadanie, nie mogłem robić wszystkich ćwiczeń. Miałem w plecach pręty. Mam awersję do każdego, kto się nie umie. Chcesz wypłacać liście? Bo masz pręta w dupie. Natsu też nawiązała do afery z lekciem, ale również do walki z Leksi i wiadomości od ludzi, którzy wypominają jej dramę z kamerkami. Jest też coś o samotnych walentynkach i frędzą i tego wątku nie rozumiałem, ale o, nagle proszę okazało proszę się, że chłopak Natsu, a w sumie to były chłopak, humoru, również rzucił swoją nutkę. ...usiadła jak nikt. ...od razu do tego, co czułem, robiłem, jak nałem, poświęcałem dziś, dla jutra wiecznej chwale. Jestem po takiej samej operacji jak Karol, i co możesz potwierdzić? Te pręty są, czy ich nie ma? Takie pytanie mam. Ciekawy po prostu jestem. Są. So. A nie, to nie ty, to Bogdanek. Nie ciebie pytałem, Bogdanek. Zasadniczo kawałek jest podzielony na kilka części, z czego pierwsza to wspomnienia i przeprosiny, druga część to problemy i pretensje, a trzecia to pogodzenie. Nie jestem o, ekspertem od analizy okay. tego typu tekstów, ale mniej więcej tak to widzę. W każdym razie warto zastanowić się, kto znajduje się pod maską i aliasem Gatface Killa. Wszystko wskazuje na to, że jest to Bartek, z którym Natsu było od kilku lat i z którym się rozstała pod koniec ubiegłego roku. Na Instagramie można znaleźć ich stare, wspólne fotki, w tym te z momentu, gdy Natalia dołączała do Team X. Swego czasu występował on pod aliasem Primey, w tym wypuścił wspólny kawałek z Adrianem Polakiem o nazwie Gold Digger. Ale w finalnie zrezygnował z tego projektu i aktualnie powrócił pod aliasem Godface Killa. I teraz najważniejszy wątek, czyli czy to publiczna wojna zakochanych ludzi, czy może zaplanowana akcja marketingowa? dzieci, które na Marsa, Jak dla mnie to jest zbyt profesjonalna produkcja. Żeby to było amatorskie coś, takie on, publiczne jakieś wywlekanie, moim zdaniem to jest wspólna, wspólna akcja. I bardzo dobra akcja. Osobiście uważam, że to ustawka i już wam powiem dlaczego. Zacznijmy od tego, że teledysk do nuty Natsu i Nito nagrywał Kamil Zierak Zierakowski i podobnie u Gatwej Skilla za kamerę odpowiadał również kamil Zdzierak. Oprócz tego warto zwrócić uwagę na kurtkę Nito i na kurtkę gatwej Skilla w klipie, bo jest to dokładnie ten sam model od tej samej firmy. Co ważne, gdy zajrzymy na Insta Gatface, to okazuje się, że już 4 tygodnie temu wstawił fotkę w outfitie, w którym nagrywany był z chłopak Natsu, tak więc już wtedy było wiadomo, że powstanie ten kawałek. Otwarte pozostaje pytanie, czy Gatwej to Bartłomiej wylęże, który ma 200 udziałów w projekcie Natsu World. i wisienką na torcie Woo! jest fakt, że ten udostępniła na stolis Monika Kociołek i kilka osób z teamu Natsu. Także moim zdaniem jest to ustawka, dosyć ewidentna i mam wrażenie, że mówiąc o tym łapie haczyk, ale niezależnie od tego, kawałek gatwy i jest przepotężny. W sensie abstrahując od tej całej zadymki, naprawdę warto przesłuchać. Tyle na ten temat, bo i tak się rozgadałem, a tymczasem lecimy z kolejnym tematem. Julia Costara na jednym z Insta stories poinformowała fanów, że mierzy się z depresją. W kilku słowach opowiedziała, jak duży wpływ na jej życie ma choroba, która utrudnia normalne funkcjonowanie. Zaznaczyła również, że to ze względu na samopoczucie podejmuje wiele decyzji. Inertia, motywujące rzeczy. Dasz radę. Ale gratuluję bardzo serdecznie i każdej osobie, której udało się właśnie ruszyć, zmotywować i tak dalej. Gratuluję. Duże brawa, bo to jest big move, big move. Decyzji tutaj dla osób pozsłonych są kompletnie niezrozumiałe. Uważam, że teraz jest ten moment. Yy, otóż od dłuższego czasu zmagam się z depresją oraz z lękiem społecznym. Z tego wynika moje ciągłe zmęczenie, mój problem z motywacją, mój problem ze skupieniem się. Mój cały problem w życiu to jest naprawdę najgorszy okres, przez który przechodzę. Mimo, że depresja i lęki społeczne są trudnymi tematami, ta, to wszystko ta, ta wskazuje takie, na mowa, to, że mowa. sytuacja jest pod kontrolą, bo Julia wcześniej zareagowała i rozpoczęła leczenie. I mimo że temat był wałkowany milion razy, to poruszę go milion pierwszy, pamiętajcie, że warto korzystać z pomocy psychologa. Nie ma w tym nic wstydliwego. Ja sam kiedyś chodziłem na terapię, bo potrzebowałem pomocy i naprawdę każdemu polecam. Oprócz przepracowania problemu można nauczyć się wiele o samym sobie, i uwierzcie mi na słowo, że jak już człowiek ogarnia samego siebie, to dalej jest. Już... Z górki. Co nie oznacza, że cały czas się czuję źle. Są różne stopnie depresji. Ja jestem teraz w dobrym stanie, właśnie przez to, że Wcześniej zareagowałam, dlatego nie macie, nie macie o co się jakoś bardzo martwić. Luli na 100% też bardzo tutaj pomogło to, że wyszła z tym naprzeciw i powiedziała to głośno. To jest zaskakujące, ale jak się właśnie trzyma jakieś takie rzeczy głęboko w sobie, szczególnie będąc trochę osobą publiczną, to często podzielenie się z czymś takim bardzo dużo ściąga presji z klatki piersiowej i takiego ciężaru. To jest właśnie ciekawe, bo z jednej strony, no to jest w sumie ciekawa dyskusja, bo w sumie z jednej strony jest tak, że jak jest się tą osobą powiedzmy publiczną działa się w internecie, to chce się trzymać niektóre rzeczy prywatnie, nie mówić o nich głośno, nie dzielić się nimi. Z takiego powodu, że chce się zachować swoje jakieś tam cząstki swojego życia prywatnego, ale wtedy wpada się w taki głupi paradoks, gdzie się czujesz, że ukrywasz coś przed ludźmi i że ukrywasz coś dla siebie i ukrywasz jakieś swoje wewnętrzne problemy i że na zewnątrz tylko udajesz, że nie ma tych problemów. Zatem z jednej strony się nie chcesz dzielić życiem prywatne, bo to jest twoje życie prywatne i chcesz zachować je dla siebie, a z drugiej strony twoje życie publiczne to też jest życie prywatne. I po prostu twoje życie prywatne powoli jest swoim życiem publicznym w większym niż mniejszym stopniu. O ile się martwicie, bo jestem zupełnie obcą osobą dla was. I teraz abstrahując od tematu Julii, jej chłopak Kacper Boński wrzucił ciekawego tweeta. Chodzi o ogłoszenie fejmem MMA, bo federacja zapowiedziała walkę Diana Polaka za Amadeuszem Ferrari i to na specjalnych warunkach. Panowie będą się bili jedną rundę, aż do upadku. To nie jest trochę atencjonowanie się. Właśnie to jest zawsze argument, który jest odbijany i który, dlaczego ludzie się influ właśnie, zwłaszcza się nie chcą dzielić swoimi problemami i którzy nie chcą się dzielić oni swoimi, wiesz, przemyśleniami, czy nie chcą się dzielić czymś, co im się dzieje wewnętrznie. Z tego powodu, że zawsze się ktoś znajdzie, który powie, że to jest atencjonowanie, się, a z drugiej strony nie ma swoich social mediów, jako osoba właśnie tak jak ja na przykład. Nie ma swoich social mediów prywatnych dla znajomych. Możesz sobie zrobić grupę znajomych na Instagramie, z którymi, wiesz, się dzielisz tam, prywatny, bliski krąg to się nazywa i każdego wyselekcjonować, ale ja na przykład, ja nie wiem, ja bym się czuł dziwnie, dodając tam kogoś, ale nie dodając kogoś innego, co nie? I właśnie, właśnie trzeba po prostu się pogodzić z tym, że jeżeli ktoś używa o tak social mediów, to jest po prostu jego prywatność social media i tyle. Można mieć prywatnego Instagrama jak streamer. No i jak sobie poradził z tym. I tutaj z propozycją wyszedł Kacper Błoński, który napisał, że może wyjść do klatki z Marcinem Dubielem na dokładnie takich samych zasadach. Jeśli Marcin Dubiel tak prosi o rewanż, to zapraszam w takiej formule. Czy Marcin Dubiel zgodzi się na takie warunki? Tego nie wiadomo, póki co to tylko tweet i nie wiemy czy oficjalnie padła taka propozycja ze strony Fame MMA. Z pewnością byłoby to widowiskowe domknięcie konfliktu Marcina z Bońskim, bo mam wrażenie, że sprawa się długo ciągnie, obaj już są trochę tym zmęczeni i chcieliby to mieć za sobą. Dawno nie czułem takiego zażenowania i psychicznego zmęczenia jak po seansie konferencji Prime MMA. MMA. Do tej pory pobieżnie śledziłem informacje o tej federacji, ale doniesienia o kamerzyście, który rzucił szklanką i trafił w dziecko. Nie chcę tego oglądać, a z drugiej strony Jestem ciekawy wypowiedzi Rewa i to mnie wkurwia, bo Rewo zawsze mówi ze wszystkich osób, które się wypowiadały, Gimpera i tak dalej, najbardziej jestem ciekawy wypowiedzi Rewa, ponieważ wiem, że ona będzie najostrzejsza ze wszystkich. Kłoniły mnie do zapoznania się z Więc tematem. Więc sorry, to, nie sorry, jeszcze, sorry ale obejrzę to. Ustawianych akcji, które nie wzbudzały nic innego jak potężny cringe, który aż wykręcał. Po... Akurat konferencja Prime była ciekawa. Ja powie... Dobra, ja wytłumaczę jaki jest problem z konferencją Prime. Nikt nie ma w internecie, ze twórców internetowych i z osób, które tworzą tutaj w internecie i również widzów, problem z Prime, MMA, jako miejscem, gdzie jest promowana troszeczkę patologia, albo są promowani tacy twórcy jak na początku Fejma na przykład. Wszyscy mamy tylko problem z tym psem Wawrzynem i z jego obecnością tam, ponieważ jest to dawanie mu drugiej młodości, jest to dawanie mu ponownie szansy na zaistnienie wśród dzieci TikToka i żeby się ponownie jakoś wybić i ponownie z tego żyć. To jest jedyny problem. Nie obchodzi mnie Queen of the Cringe, która się tam bije, nie, niech sobie robi co chce, jak dostanie po mordzie, spokój. Whatever, co nie, nie obchodzi mnie cała reszta, nie tylko obchodzi Wawrzyn, bo nawet Queen of the Cringe najbardziej szkodzi sobie i swojemu najbliższemu otoczeniu. A Wawrzyn to sobie nie szkodzi i właśnie, on szkodzi wszystkim, tylko nie sobie. Zatem, no, to jest, to jest ta rzecz po prostu i dla mnie, dla mnie, dla mnie obecność takiej osoby jak wawrze, gdziekolwiek to mnie tak strasznie wykręca, no, ale no cóż, no niestety żyjemy w uniwersum, gdzie kurwa pozwolili mu istnieć i... No. Czynając od Dagmary Szewczy, która przebrana za babcię nieudolnie podkręcała dymy wokół sporu z Tyburskim, Ja mam, no, śmieszne, ja mam jest, prezent, nie. powinien przeprosić, bo tak się nie traktuje kobiet. Ja mam prezent, jak będzie chciał ja, jeszcze raz no. moją Wnusię obrazić, to powinien się nią o, w łeb dobrze uderzyć. Ona, ale te szpakle też się przydadzą, było, bo więcej dobra. zrobiony jest niż moja Wnusia. Przykro. No dobra, to mi, Paweł akurat chowa sobie. Są. Paweł dzisiaj masz nie. tyle prezentów, że kupił. ale się można, można się już śmiać? czy... No właśnie, nie wiem. Przez jakąś niby totalnie losową dziewczynę z widowni, która najpierw wtargnęła za włosy Weronikę Kotelecką i wyzwała ją do walki, a później zabłysnęła jakże interesującym pytaniem do Stiflera. Dobra, a co w sprawie tego rekordu? 30 sekund, i czy rzeczywiście odliczasz podczas. Pod Czemu uważasz, że w wpakowało się w bagnie? Widać czasami, że nie chce tam być. Króżuś zasługuje na ten sam los co Wawrzyn. Przepraszam bardzo. Miał swoją szansę na odsunięcie się od tego, odsunął się, poleciał na samotno, zaczął się topić i ponownie wrócił niczym wierny pies do swojego pana. Ławi Jest po prostu jego psem. I trzeba go tak nazywać, że Marek Kruszel to jest pies Łukasza Wawrzyniaka. I tutaj to jest naprawdę giga żałosne. Bo tu nie mówimy już tutaj o takim internetowym psie, że ktoś jest, ktoś kogoś wybił, ktoś z kimś gra, ktoś z kimś razem nagrywa, ktoś jest od kogoś zależny, co nie. Nie, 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 nie. To jest definicja takiego najbardziej, najbardziej takiego psowatego psa na świecie. Po prostu to on jest... Brak słów, brak słów. Nikt nie zachowuje na określenie psa tak bardzo jak Kruszwil. Nie, po prostu wiesz, ja, ja się szybko spuszczam, nie? No to, to, to wie! Crosby mówił, że po walce nie chce już działać za bardzo, bo on nie ma, nie on wie, że on nie nadaje się do tego. Tworzył sobie na własną rękę i mu nic nie wychodziło. Nic, nic mu nie wychodziło na własną rękę. Zaczął robić live'y ze swoją dziewczyną i żebrać o donaty. Na tym się skończyło, że robił wiecznie przedłużane live'y l... To była Claudia Croft z tego, z YouTube'a, dosłownie. Okej, okay, to, to wiem. No to 30 i potem... Skąd takie... wiesz? Mieliście stosunek? My nie mieliśmy, ale możemy po konferencji sprawdzić, więc spoko. <laughs> spoko. I tego typu akcji, wyzwis, ciśnięcia po rodzinie i ogólnego braku jakichkolwiek zasad było pełno. Dochodziło również do mniej lub bardziej ustawionych bujek pomiędzy zawodnikami, a wszystko to przy akompaniamencie śmiechu. Nie byłem zaskoczony, bo spodziewałem się tego typu rozrywki, ale absolutnym przegięciem było zachowanie kamerzysty. Udając pijanego, wykłócał się z Ziemowitem kostakowskim, aż w pewnym momencie rzucił w niego szklankę, która ostatecznie poleciała w kierunku dziewczynki siedzącej na widowni, która dostała w kolano. Teraz będzie tworzył z Meduzą? Nie wiem czemu Meduza to robi. To mnie zastanawia, bo ja wiem, że Meduza nie wychodzi mu na YouTubie. Był kiedyś w swoim prime, miał swoje lata, robił dużo wyświetleń, ale jest nawet, jest nawet spoko chłopem, ale nie wychodzi mu za bardzo na tym YouTube. Poszedł się bić, trafił teraz do tego Prime'a. Ja nie wiem co on robi, dlaczego to robi. Nie kumam. Nie kumam dlaczego. Pokażcie się, narożnik kamerzysty, jesteście tutaj? O, o k***a Kamerzysta! Z miejsca poderwał się ojciec dziewczynki, który jednocześnie jest trenerem młodego Burańskiego. Chciał od razu wyjaśnić sytuację z kamerzystą, ale w porę zareagowała ochrona, która dopuściła jedynie do krót... Przeprosił o później. Jakie to ma kurwa znaczenie? Jakie to ma znaczenie, że przeprosił? Przestańcie to pisać w ogóle. Przestańcie to w ogóle wypominać, tego to nie ma żadnego znaczenia. A kasę z pay per view ma przekazać na pieski. Nie ma kurwa znaczenia. Nie, nie usprawiedliwiecie tego śmiecia. Nie da się go, nie, kurwa, nie, nie mogę go nazwać inaczej. Nie mogę, nie mogę go inaczej nazwać. No szukam innego słowa w moim słowniku, ale nic nie przychodzi innego. Okej, pogawędki. Chwilę później w konflikt zaangażowała się publika i to do tego stopnia. Że... Jest mi przykro, jak widzę Króźbile. Niech cię nie będzie. Nie, nie niech cię nie będzie. To nie, właśnie o to chodzi. Żadnych żadnych tego, żadnych emocji typu przykro, współczucie, trochę szkoda. Nie, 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 nie. nie. To jest to naprawdę w sensie nie jestem ostatnią osobą do nawoływania do negatywnych emocji. To powiem tak Czujcie neutralne emocje. O! Neutralne emocje jest po prostu, żeby ignorować to istnienie. Bo nie będę nawoływać negatywnych emocji, nie będę się do tego zniżać. Ale będę będę zwracał uwagę, proszę nie współczujcie im. Że w pewnym momencie ktoś rzucił krzesłem. Nie widziałem, ja rzucałem w niego! Kamerzysta! K**a. Za to rzucałem na w niego? Dziecko! Ale w niego rzucałem! W niego, k**a. W niego! W niego! Nie tylko dziecko! Nie rzucałem! K**a. Nie, no nie robię tego. Proszę o wyprowadzenie eee. tego pana z sali już. W tym całym zamieszaniu najsensowniejsze pytanie zadał Jaś Kapela, który zapytał: A co tu robi dziecko? I to jedno zdarzenie samo w sobie powinno dać wam wyobrażenie, jaki był poziom tej konferencji, gdzie Jaś Kapela zadaje najsensowniejsze pytanie. I faktycznie nie wiem, jakim cudem na takim wydarzeniu pojawiło się dziecko. Nie wiem, jakim cudem ojciec padł na pomysł, aby zabrać je w takie miejsce. Ale jeszcze dziwniejsze wydaje się to, że organizatorzy. właśnie Mango, dziękuję za nie prima, niebieski prezes, dziękuję za słuchaj, nie. Ja nie okay. rzucałem, jego, córkę, jego Czemu są tu dzieci? Dawaj, no. Ostatecznie za namową murańskiego kamerzysta podszedł i przeprosił dziewczynkę za zaistniałą sytuację. A w rozmowie po zamknięciu tej części konferencji ze łzami w oczach wyjaśniał, że to nie w nią celował i że jest mu przykro. Generalnie gra aktorska na najwyższym poziomie. Krokodyle łzy. To, że tronie Zasia, jest porządek teraz zarządzony. Dobrze. Dobra, jest, wszystko ok. Co myślisz po tym wszystkim? No nie jestem w strzał. Krako No Nie chciałem w to czuć tę dziewczynkę. Jezu, nie? Ale to jak to? Ktoś... Dla mnie nie ma znaczenia, kogo celował kamerzysta, bo to nie jest normalne, żeby rzucać w kogoś szklanką. Gdyby trapił Kosakowskiego albo jakąś dorosłą kobietę na widowni, to byłoby no. wszystko okej. Okay? No oczywiście, że nie, dlatego nie ma jak obronić jego zachowania. Po samej konferencji również działa się patologia, bo na przykład sobota dostał od kogoś z partyzanta. O co chodziło w tej zadanie? przed chwilą? zielonego pojęcia. wziął mnie chłop na bok, mówi, że ma do mnie sprawę i nagle mi z partyzanta i myślał, że mu nie oddam, no to mu oddałem, no ale już no ja... po ciosie. Tak. Za to podczas wywiadu najlepszej polskiej dziennikarki z Kosakowskim ktoś w zamkniętym pomieszczeniu użył gazu i musieli przerwać wywiad. Myślałem, że on jest młodszy. ja myślałem, że on jest... Coś się dzieje... Ja myśl... O matko, co się? Wiesz co się ale, dzieje? Ale co, cześć, Monika, jestem przy tobie nic się nie mówi. Chodź Monia, tutaj ja cię ochronię. Także absolutny syf i degradacja, która najpierw była ustawiana, a w pewnym momencie wymknęła się spod kontroli. I niestety wiem, że niektórych ten cały opis co? zachęci do zakupu pay ale jeśli nie chcecie wspierać tego typu zachowań, jeśli nie chcecie wspierać takich osób jak kamerzysta, to nie kupujcie pay Pamiętajcie, że tego typu przedsięwzięcia działają tylko dlatego, że są sponsorowane przez widzów, więc jeszcze raz apeluję, jeśli nie chcecie wspierać tego typu zachowań, to nie kupujcie pay I to wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Wpadajcie na moje streamki na Twitchu. Dziękuję Rewo za powtórzenie tego trzy razy. A to serio mógł płakać, ale co to ma za to to znaczenie? To nie ma znaczenia. To, to, to nie czepiacie się Rewa, nie czepia się Rewa, nie czepiacie. Nie czepia się Rewa o tego jakieś jedno słowo, które powiedział jakoś tak, a mógł coś powiedzieć inaczej, tylko. Elo, krzyżyk na drogę.